Kto nie kocha, nie poznał Boga, bo Bóg jest miłością. Czyli my kochamy Jehowę, bo Go poznaliśmy. Wczoraj mówiliśmy. Z miłości nas stworzył w niezwykły sposób. Z miłości oddał za nas życie swojego Syna, żebyśmy mogli dalej żyć. To nas ujmuje. Poznaliśmy Boga, który jest miłością. Ale dlaczego innym ludziom jest tak trudno poznać i pokochać Jehowę?
Regionalny Kongres Świadków Jehowy w tym roku ponownie we Wrocławiu. Tematem kongresu jest hasło Miłość nigdy nie zawodzi. Odniosłem wrażenie, że kongres to taka instrukcja obsługi miłości.
No, myślę, że tak można właśnie powiedzieć. Zależy nam na tym, żeby poruszane myśli były praktyczne i żebyśmy mogli zastosować je w życiu rodzinnym, w kontaktach z sąsiadami, znajomymi, żeby te relacje ulepszać, żeby miłość pomagała nam prowadzić takie szczęśliwe i satysfakcjonujące życie.
Skąd przyjechali uczestnicy wrocławskiego kongresu?
Przede wszystkim jest to cały region tutaj dolnośląski, zahaczający też o województwo łódzkie, wielkopolskie, z Opola też tutaj przyjechali do nas. Wszystkie osoby zaangażowane tutaj w organizację tego kongresu, a jest ich ponad 3000 w różnych działach związanych czy z parkingiem, czy właśnie z utrzymaniem czystości, to są ochotnicy, którzy dobrowolnie się zadeklarowali, żeby tutaj pomagać i żeby całe te przedsięwzięcie było dobrze zorganizowane. Przy czym nie ukrywamy też, że kwestia doświadczenia wieloletniego w organizacji takich kongresów też ma tutaj spore znaczenie.
Przepraszam, jakie wrażenia towarzyszą takiemu wydarzeniu?
No super, takie wrażenia to są jedyne w swoim życiu.
Długo się pan przygotowywał do przyjęcia chrztu?
No 2 lata.
Jest radość.
Jest oczywiście.
Warto było. No, najlepsza droga mi się wydaje w życiu. A, jeśli się przemyśli tak. Na logikę, zwykłą logikę, nie? To jest super rzecz.
Bardzo wielka radość, <laughs> naprawdę.
Długo się pani przygotowywała?
Sporo czasu. <laughs> Bardzo długo, tak ze 4 lata. Także bardzo naprawdę, bardzo warto było czekać.
I warto było czekać? Jest radość.
Trzeba zmienić całe swoje życie pod kątem Pisma Świętego i miłości do Jehowy.
Przede wszystkim trzeba zmienić swoje życie, być godnym sługą Jehowy, przygotować się na to.
A to jest pierwszy chrzest w Państwa życiu, czy może taka droga nawrócenia?
Znaczy, zanim w ogóle się dowiedziałem o tym, to zostałem katolikiem. Wiadomo, jako dziecko zostałem ochrzczony, ale oczywiście zmieniłem swoje życie. To jest mój drugi chrzest.
Ja tak samo. Tak.
Czego Wam życzyć na nowej drodze życia?
Błogosławieństwa przede wszystkim.
Dlaczego warto uczestniczyć w takim kongresie?
No jest to niesamowite duchowe przeżycie. Możemy tutaj wysławiać naszego Boga, Jehowę. Możemy spotkać się z naszymi współbraćmi. Możemy też uczyć się tego, jak poprawiać jakość naszego życia, jak być lepszym ojcem, mężem, głową domu, rodzicem, więc i praktyczna wartość, i możemy też służyć naszemu Bogu.
Jest to też doskonały sposób na to, żeby budować też swoją wiarę. Kiedy tu widzimy naszych kochanych braci, którzy przyjechali z bardzo daleka, bardzo się budujemy i też zacieśniamy takie więzi braterskie i też przez to przybliżamy jeszcze bardziej do naszego Stwórcy Jehowy Boga.
A nie jesteście Państwo zmęczeni? To taki maraton miłości, trzydniowy maraton.
To prawda, że trzeba wcześniej wstać o 5 rano, ale jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj przyjechać i korzystać od piątku do niedzieli z całego programu. Sprawia nam to ogromną radość.
Jest to zmęczenie, ale pozytywne i też Jehowa dodaje nam sił. Mimo zmęczenia skupiamy się na takich budujących wartościach tego zgromadzenia.
A jak liczna grupa przyjechała ze zboru złotoryjskiego?
No jest to około 100 osób. Większość przyjechała autokarem, ale też niektórzy własnymi samochodami.
Są osoby w starszym wieku, są dzieci, rodziny, osoby, które też same służą Jehowie w rodzinach, także zróżnicowane.